Siema, z tej strony Nioski z Wioski. W dzisiejszym odcinku zobaczymy yy, do kwoki, jak tam jajka. Mamy dzisiaj dwudziesty dzień, więc sprawdzimy, jak tam jajka, czy już coś się dzieje. Powiem wam, jak byłem wypuścić kury o szóstej, to już było tam jakieś nakucie na jajkach. A tak to już więcej nie sprawdzałem. Widziałem jeszcze, że kwoka wychodziła. A tak jak teraz widać, wyciągnę jakieś jajko może, tak ostrożnie. Czy tutaj, tutaj nic nie ma? O, tutaj jest nakucie. I to dosyć duże. Nie wiem, czy to widać. O, widać teraz. Więc jak widać, nakucie jest. Jutro albo nawet już dzisiaj wieczorem pisklaki powinny być. To już jej tutaj nie robimy, nie przeszkadzamy. To jest pierwszy temat dzisiejszego odcinka. Ona już dzisiaj widziałem, że wychodziła jeść, bo tutaj się yy, wydaliła. Tutaj widzę tak. Jak widzicie, yy, są wymienione, yy, jest wymieniona ściółka w gniazdach. Tak samo tutaj, jak widzicie, są bardzo czyste jajka przez to. Ale tutaj słyszę, że coś do góry się dzieje. Kogut właśnie deptał kurkę. Tylko żeby teraz nie wyleciał. A tutaj też mamy bardzo czyściutkie, ładne jajko. A ta kura chyba chce znieść jajko, tylko teraz kogut jej przerwał w tym. Pokażę wam jeszcze, jak tam kochinki. I zaraz pokażę wam jeszcze kurnik niosek, jak wygląda od środka. Kochinki wam powiem tak, wszystkie są w gniazdach. O, słyszycie tam kurkę? Ty, Silka, wyjdź. Tutaj mamy białą. Siedzi sobie. O, się denerwuje. Tutaj mamy tą jarzębiatą. Tam próbuje wejść do gniazda. A obok niej, nie wiem, czy ujrzycie. Teraz spróbuję wam to nagrać, bo teraz tam w środku jest jeszcze czarna kura. Teraz ją słychać. Spróbuję ją wyrzucę. Ona na razie... O, tam jest czarna. Trochę ją było widać. Nie będziemy im przeszkadzać, niech sobie znoszą jajka. I pokażę wam jeszcze kurnik uniosek, też był sprzątany cały. U kuchinków jeszcze nie sprzątałem, bo nie jest aż taki syf. Tutaj mamy kicie.
Wysprzątane jest. Wczoraj sprzątałem. Już widać, że trochę narobione. Tutaj mamy kogucika. Od razu czyściej, lepiej. Na wybiegu też trochę porobiłem. Tam teraz, gdzie jest, gdzie chodzą kury, to właśnie przed chwilą się kąpały w piasku. No i co? Wydaje mi się, że będziemy kończyć ten odcinek. Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku i miłym komentarzu. A jutro pojawi się na pewno odcinek po południu z tego, jak już są pisklaki. Przedstawię wam tam, jak to wszystko wygląda, sytuację. No i co? Siema!